W branży spożywczej liczy się świeżość, jakość i konkurencyjna cena. Dlatego potrzebujesz rozwiązania, które daje ogląd całości, od surowca do sprzedaży. System pilnuje partii, dat i jakości, od uprawy do sklepowej półki. W piekarni wszystko musi być idealnie odmierzone. Alergeny, receptury, gramatury. Masz to pod kontrolą. Nieważne, czy wypiekasz 100 czy 10 tysięcy bochenków. W branży rybnej, niezależnie od tego, czy masz do czynienia z produktami świeżymi czy mrożonymi, jakość musi być pod stałą kontrolą. W jednym systemie masz 100% traceability, EDI, ważenie i pakowanie. Dynamics 365 Business Central to decyzje oparte na danych, AI i MRP, które przewidują zapotrzebowanie, zanim się pojawi. Panel produkcyjny oparty o Power Apps pozwala na rejestrację danych w czasie rzeczywistym. Wiesz, ile trwa każda operacja i ile kosztuje. Raporty w Power BI dają wygodny dostęp do istotnych danych i czytelnych wizualizacji, dzięki którym możesz podejmować lepsze decyzje. Mamy ponad 12 lat doświadczenia i liczne grono zadowolonych klientów. Sprawdź, jak te rozwiązania mogą pomóc Twojej firmie. Skontaktuj się z naszym ekspertem.